Z tej strony Damian, sklep wędkarski Trotka, a ja dzisiaj przychodzę do Was z tak napakowaną tubą, wielką tubą. E, zaraz Wam pokażę, co mam w środku i będziemy sobie omawiać poszczególne e, wędeczki, jakie tu są i nie tylko, bo jest jeszcze coś oprócz wędek. Straszny wiatr nam się dzisiaj zerwał. Mam nadzieję, że będziecie mnie w miarę dobrze słyszeć. Ja już tutaj Wam odsłoniłem. Zobaczcie, co my tu mamy, jak pojemny jest ten pokrowiec. Jest to pokrowiec, od razu Wam powiem, marki Frenzee. I tu go mamy metr dziewięćdziesiąt pięć, więc nawet takie większe dwuskłady nam tu bez problemu wszystkie wędki powchodzą. Wydaje się być dosyć wąski, dosyć taki mało pojemny, a jest zupełnie inaczej. Zobaczcie, jak on jest tu napakowany. Bez problemu to wszystko upchałem. Mam ze sobą jeden parasol, mam ze sobą drugi parasol i mamy tutaj jeszcze napchany wędeczek. Więc zaczniemy sobie może od tego pokrowca od razu, jak już go mamy rozłożonego, a potem przejdziemy po kolei, e, omówimy sobie wędeczki, które dzisiaj do Was e, przyniosłem. Słuchajcie, e, pokrowiec, jak sama jego nazwa wskazuje, jest przeznaczony dla dwóch w pełni uzbrojonych wędek z kołowrotkami, ale bez problemu zmieścimy tutaj i więcej, bo już widzę, że tutaj to poszerzenie jest dużo większe, więc powinniśmy tutaj upchać troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej te wędeczki i wejdzie. Ja często też tak upychałem w swoim właśnie, że jedną wędkę wyżej, drugą niżej, wtedy teoretycznie w pokrowcu, który może pomieścić dwie wędki, mieścimy cztery. Da radę. Pokrowiec jest wykonany z wodoodpornego, ślizgiego takiego materiału imitującego ala skórę. Łatwy w czyszczeniu, nie będzie tu żadnego problemu z utrzymaniem go w czystości. Przy okazji woda nam tu nie przecieknie. Naprawdę gruby, mocny suwak. To jest dużym atutem, jeżeli chodzi o pokrowce. On musi być solidny. Często też upychamy troszeczkę te wędki, nie ma co się oszukiwać, więc nie chcemy, żeby nam się tutaj nic pruło, nic strzelało. Przechodząc tutaj do środka, mamy przegródkę. To często, często jest akurat w pokrowcach właśnie tego typu taka przegroda, żeby wędki nam się nie obijały o siebie, więc mamy to. Mamy też tutaj rzepy, żeby spiąć sobie wędki jedna do drugiej. Przechodząc z drugiej strony mamy duże ramię do noszenia. Tak to wygląda. Wygodnie się z tym chodzi. Ja miałem upchany ten pokrowiec i jak najbardziej nic się nie gibało. Mamy też rączkę taką, żeby złapać sobie w połowie i jeszcze jedną rączkę, żeby było łatwiej włożyć do samochodu, wyciągnąć z samochodu. Jest to fajne rozwiązanie. Często musimy jednak te pokrowce upychać gdzieś w bagażniku. E, tak mamy łatwiej.
Solidne tutaj wykonanie, tutaj też gruba, naprawdę gruba tutaj ta osłona na nasze ramię, żeby nam się to nie wpijało, więc pokrowiec jak najbardziej godny uwagi. Można, można przyjść do nas nawet obejrzeć też na stanie, więc no jak, jak na dwie wędeczki super opcja. Zapomniałem Wam powiedzieć jeszcze wysokości tego pokrowca. metr dziewięćdziesiąt pięć, więc jest to wysoki pokrowiec. Wejdą nam tutaj wędki trzy sześćdziesiąt w dwuskładzie bez problemu, więc no pojemny. Długi, nic nam się tutaj, czasami jak mamy krótszy pokrowiec, dłuższa wędka wystaje ryzykownie. Tutaj wszystko będzie na pewno zabezpieczone i będzie bezpiecznie. Słuchajcie, na pierwszy rzut wybrałem, wydaje mi się, najbardziej popularny rozmiar wędeczki. Jest to wędka Frenzee F X T jedenaście stóp feeder, czyli trzy trzydzieści. Wędeczka ta charakteryzuje się progresywną akcją, sztywnym blankiem z zapasem tutaj mocy. Naprawdę jest tutaj naładowana ta wędka, czyli poradzimy sobie i z większymi rybami, i jak najbardziej z mniejszymi. Ona szybko gaśnie, szybko uspokaja tą swoją pracę po wyrzucie. Takie wędki progresywne jak najbardziej charakteryzują się tym, że pozwalają nam celnie rzucać i daleko rzucać. Takie wędeczki, które mają zachowany tutaj większy zapas mocy w tym dolniku, dają nam dłuższe rzuty, celniejsze, no i czuć ten zapas. Wędeczka jak najbardziej, nie wiem czy tu teraz zobaczycie, ale ona bardzo szybko gaśnie. I pomimo tego, że ma naprawdę duży zapas mocy, mamy stosunkowo cienki blank. Cienki blank, tutaj dolnik mamy wykonany z połączenia pianki Ewa oraz korka, więc design jak najbardziej sympatyczny, fajnie to leży w ręku, no klasyczna wędeczka, e, można powiedzieć z budżetowej półki cenowej, jak za, za niewielkie pieniądze, e, wędka naprawdę godna uwagi i mocno konkurencyjna, przynajmniej tak e, w pierwszym kontakcie z nią na sucho osobiście nie miałem przyjemności e, jeszcze powędkować tą wędką, ale, ale fajnie to wygląda i wydaje mi się, że naprawdę porządna propozycja. Mamy też rozmiar dziewięciostopowy i dziesięciostopowy, czyli dwa siedem, bardziej taki może pod klasyczka, delikatno, pod delikatne, bliskie łowienie pod nogami też jak najbardziej, no i trzymetrowa wersja klasyczna. Więc tak by to się prezentowały nasze federki. Wędeczki te są w dwuskładzie, w dwuskładzie równym, jak możecie zobaczyć. W zestawie mamy dwie szczytóweczki w komplecie.
Szczytówki tutaj jak najbardziej fajnie wykonane, wysokiej jakości. Tutaj pierwsze przelotki w stylu K, tutaj z umocnieniem. Czasami mm, mamy do czynienia z wędkami, które nie mają tutaj właśnie tego umocnienia, wygięcia w górę. Czasami te przelotki potrafią się uginać, mm, coś się może z nimi dziać. Tutaj mamy to sztywne, te pierwsze przelotki najbardziej takie narażone na pierwszym składzie, na drugim już mamy klasycznie bez, te, bez tego typu K. No ale jak najbardziej nie wydaje mi się, żeby to w jakimś stopniu przeszkadzało w użytkowaniu. Kolejną wędeczką, która wpadła w moje ręce, jest też dwuskładowa wędka od firmy Frenzee. Jest to tym razem waggler. W moim przypadku tutaj mam jedenaście stóp, czyli trzy trzydzieści. Mamy też opcję dwunastostopową trzy sześćdziesiąt. Waglerek. Tutaj już jak to standardowo w waglerach jest, nie mamy wymiennych szczytówek. Szczytówka jest na stałe. Smukłe przelotki, bardzo delikatnie wykonane. Smukły blank, tak samo jak i w federze. I tutaj mamy również mocno progresywną akcję. Ta progresywna akcja w, w waglerach daje nam bardzo duży plus do rzutów. Często mamy tak, że musimy się tym spławikiem oddalić, rzucić dalej. Często są różne warunki atmosferyczne, wiatr, nie wiatr. Potrzebujemy czasem solidnego rzutu, żeby ten wagler latał nam cały czas w ten sam punkt, tam gdzie chcemy i żeby po pierwsze dolatywał tam gdzie chcemy. Więc użycie takiej progresywnej wędki z zapasem mocy jak najbardziej jest super opcją i rozsądnym rozwiązaniem. Oprócz tego, że ta progresywna akcja daje nam możliwość dalekich rzutów, celnych rzutów, to daje nam dużą kontrolę nad rybami. Łowiąc na waglera potrafimy łowić latem naprawdę kolosalne ryby wychodzące do powierzchni. Potrzeba mieć wędkę z dużym zapasem mocy, żeby utrzymać tą rybę, żeby ta wędka sobie poradziła. I właśnie ta wędeczka to ma. Nie dość, że zapewnia nam celność i, i rzuty, to jeszcze kontrolę nad rybą. Ona nie będzie się tutaj bała tych komercyjnych miśków. I przy okazji, jeżeli chodzi już o takie warunki wizualne, jak najbardziej nie mamy do czego się tutaj przyczepić. Tak samo barwy Frenzee, pomarańczowo-czarne, wykonanie z pianki i skorka w połączeniu.
Bardzo leciutkie to są wędeczki, to praktycznie tego nie czuć, że się trzyma w ręku i no bajka, bajka, co tu dużo mówić. Tak jak już na początku wspominałem, też dwuskład, dwuskład równy. Tutaj to jest akurat wersja jedenaście stopowa. Ostatnia rzecz w dzisiejszym odcinku i mamy na to super warunki, <laughs> silny wiatr, więc od razu możemy przetestować. Marka Frenzee ma w swojej ofercie też dwa parasole. Rozmiar pięćdziesiąt cali i czterdzieści pięć cali. Ja teraz mam aktualnie w swoich rękach pięćdziesiąt cali, czyli ten większy. Słuchajcie, będąc nad wodą, parasol jest bardzo przydatny i musimy o nim często też pamiętać. Nie chodzi już tylko o deszcz, o to, czy zmokniemy, czy nie zmokniemy, ale też często po prostu osłaniając się od słońca. Łowiąc w letnią porą, przykładowo na waglera, którego Wam prezentowałem przed chwilą, no jest upał często i musimy pamiętać o tym, żeby też chronić siebie i dbać o swoje zdrowie, bo czasami no można przesadzić, no nie? A nie chcielibyśmy tego, chcielibyśmy więcej tego czasu spędzać nad wodą i właśnie takie rozwiązania jak parasole czy różnego rodzaju koszulki U V pomagają nam w tym, żeby wytrzymać te upały nad wodą. A co ja mogę Wam powiedzieć o tym parasolu? Solidna stalowa konstrukcja. Tutaj mamy w pewnym, w pełnym teraz rozsunięciu. No jest to już kawał parasola, muszę Wam powiedzieć. Solidnie tutaj zmocowane, zaciski, tutaj gwint się wkręca, nie ma tu żadnego luzu, wszystko się sztywno trzyma. Jedyny tutaj plastik, jaki występuje, to jest tutaj na rączce, e, która rozsuwa czaszę tego parasola, ale możecie zobaczyć, wiatr jest solidny, nic się nie łamie, ja trzymam go centralnie prosto na wiatr, osłania mnie, to lepiej będziecie mnie przy okazji słyszeć. Słuchajcie, jeżeli parasol dzisiaj przetrwał, to raczej Wam na łowisku przetrwa. Wiadomo, że jak się zerwie nie wiadomo jaki huragan i ten parasol będzie źle postawiony, że go poderwie, może się stać wszystko, ale to jak z każdym parasolem, z każdą parasolką, nie ma na to reguły, różne, różne są warunki, więc póki co mój test przeszedł, jak najbardziej nada się i na deszcz, i na słońce. Przypominam jeszcze raz dwa rozmiary, pięćdziesiąt i czterdzieści pięć cali do wyboru, do koloru. Ja chciałem podziękować za dziś. Przypominam, że wszystkie produkty, które dzisiaj Wam pokazałem, będą dostępne lub są dostępne na naszej stronie internetowej oraz w sklepie stacjonarnym. Jeżeli byście chcieli podejść, obejrzeć, warto zadzwonić do sklepu, jeżeli macie gdzieś dalej, czy co, czy, czy musicie specjalnie pokonać jakąś drogę do naszego sklepu. Zadzwonić, zapytać, czy aktualnie jest na stanie, bo nie wszystko mamy w sklepie z racji po prostu tego, że jest on nieduży. <laughs> Ale Jak najbardziej produkty Frenzee występują, więc ja dziękuję za dziś i zapraszam. Cześć!